Zapraszamy wszystkich Polaków zamieszkujących obie Ameryki do naszej nowej inicjatywy.
Portal Polaków Obu Ameryk.
Jest nas ponad trzynaście milionów.
Mieszkamy tutaj, mamy tutaj swoje życie, swoje rodziny, domy, pracę, biznesy.
Pracujemy, wychowujemy dzieci.
Odgrywamy od lat niejednokrotnie znaczące role w krajach tych kontynentów.
Ale właściwie nie mamy swojego głosu.
Bo przecież jeżeli chodzi o reprezentowanie nas tutaj, to nagle okazuje się, że ktoś inny za nas mówi.
Ktoś inny występuje w naszym imieniu.
Ktoś inny przedstawia się jako nasz reprezentant.
Ktoś inny ogłasza, jakie jest nasze stanowisko w wielu znaczących dla nas sprawach.
Dla Polski lub naszej wspólnoty Polaków.
Albo w zwykłych dla nas wszystkich sprawach.
I nie trzeba tutaj dodawać, że robione jest to od lat, bez jakiegokolwiek pytania nas samych o zdanie.
I najczęściej bez naszego upoważnienia czy mandatu.
Rodacy z obu Ameryk, czy nie mamy przypadkiem dość tych samozwańczych kongresów polonijnych, reprezentujących rzekomo całe nasze wspólnoty Polaków za granicą?
Czy nie mamy dość tych tak zwanych Polonii Świata, równie samozwańczo występujących na różnych krajowych i światowych forach w naszym imieniu, chociaż nikt ich do tego z naszej strony nie upoważniał?
Proponujemy, abyśmy zaczęli mówić swoim własnym głosem.
Dlatego zapraszamy Was do udziału i uczestnictwa w portalu Polaków Obu Ameryk, który właśnie zakładamy dla nas wszystkich. Jesteśmy z Ottawy w Kanadzie. Ja nazywam się Wacław Kujbida.
Bogdan Gajewski.
Czesław Piasta.
Nie stwarzamy żadnej nowej polonijnej organizacji.
Nie będzie ani komisji matki,
Ani nic takiego.
Chcemy tylko stworzyć płaszczyznę, dzięki której my wszyscy, Polacy z obu Ameryk,
będziemy mogli mieć swój autentyczny głos w sprawach, które nas dotyczą.
Zapraszamy więc wszystkich Polaków w Stanach, Kanadzie.
z Ameryki Południowej,
A nawet z Ameryki Środkowej. Wszyscy, którym na sercu leży Bóg, honor i ojczyzna.
Włączcie się w to już dzisiaj.
zarejestrujcie się na naszym wspólnym portalu.
Zacznijmy mieć swój własny głos w naszych własnych, ważnych sprawach.
Nie wiemy, kto decyduje za nas, jak jesteśmy reprezentowani w stosunku do lokalnych władz naszego miejsca zamieszkania. Nie do końca wiadomo, co w naszym imieniu uzgadnia się w Warszawie.
Nie wiemy dlaczego, posiadając obywatelstwo polskie, nie możemy głosować bez ważnego paszportu. Skoro paszport jest tylko dokumentem podróży, a nie stwierdzeniem obywatelstwa.
Problemów jest wiele, dlatego twórzmy portal dwóch Ameryk, aby mieć wspólną płaszczyznę porozumienia dla całej Polonii amerykańskiej.
Popierając ideę demokracji opartej na referendum jako woli społeczeństwa, tworzymy system informacyjny odzwierciedlający prawdziwe przekonania nas wszystkich. System ten pozwala na poznanie naszych poglądów poprzez publiczne głosowanie na tematy zgłaszane przez czytelników, uczestników naszego portalu.
Do głosowania wystarczy nacisnąć odpowiedni guzik lub przesłać swoje zdanie, zaś do zgłaszania tematów i wyrażania opinii prosimy o podanie adresu e-mailowego wraz z imieniem i nazwiskiem.
Przyjmujemy sugestie i konstruktywną krytykę.
W najbliższym czasie będziemy głosować na następujące tematy.
Jak oceniasz działalność Kongresu Polonii lub podobnej organizacji w Twoim miejscu zamieszkania? Odpowiedź w skali jeden do dziesięciu.
Czy tak zwana Polonia Świata ma mandat reprezentowania Ciebie i Twojego stanowiska bez konsultacji i pytania się o Twoje zdanie, jak to ma miejsce w chwili obecnej?
Czy powinniśmy mieć prawo głosowania bez konieczności posiadania ważnego paszportu?
Na koniec jeszcze raz zachęcamy do aktywnego udziału w naszym portalu, gdyż jest to w tej chwili jedyne forum, gdzie można się swobodnie wypowiedzieć, bez organizacji, bez składek, bez zebrań, bez protokołów, bez wszystkiego tego naprawdę ludzi odpycha od organizacji, które stają się administracyjną maszyną, nie reprezentującą tego, co my myślimy na temat rzeczy, które nas otaczają.
Zapraszamy wszystkich Polaków zamieszkujących obie Ameryki do naszej nowej inicjatywy.